Dzień dobry, nazywam się Tomasz Słodki, witam was bardzo serdecznie. Słuchawki, tak. I tutaj Elżbieta Grabarczyk, ponieważ psycholog. Pokaż, Kamil, słuchawki, tak, już masz słuchawki.
Już mam, wszystko działa.
Witam cię bardzo, bardzo serdecznie. Dlaczego mnie to spotyka? To książka, którą napisałaś, którą dzisiaj pokazujemy właśnie w naszym programie. Dlaczego mnie to spotyka? To chodzi o to, że różne rzeczy wydarzają się na świecie i często mówimy, a to przez polityków, a to przez mamę, a to szkoła mi zawiniła, a to coś tam. To o to chodzi?
Wiesz co, to chodzi o wszelkiego rodzaju sytuacje, które nam się przydarzają, o wszelkiego rodzaju nieszczęścia, szczęścia, różne momenty życiowe, bo my bardzo mamy taką tendencję do tego, żeby skupiać się na tym, co nam się przydarza, co nas tutaj spotkało.
Spotkało złego na przykład, tak?
Tak, tak, tak. A ja tam w książce stawiam taką tezę, że tak naprawdę my nie mamy wpływu na to, co nas spotyka. Nie mamy wpływu na to, co nam się przydarzy. Nie mamy wpływu na to, jak zachowają się inni ludzie. Nie mamy wpływu na to, jaka będzie pogoda. Nie mamy wpływu na tych polityków. Nie mamy wpływu nawet na to, gdzie, pod jaką szerokością geograficzną się urodziliśmy.
Poczekaj, bo to brzmi przerażająco. To na co mamy wpływ?
I tutaj jest cały dowcip i o tym tam piszę. Mianowicie mamy wpływ na kilka podstawowych spraw. Mamy wpływ na to, jak zareagujemy na to, co nas spotkało. Po pierwsze, jak to zinterpretujemy, jak sobie to poukładamy w głowie. Po drugie, co zrobimy z emocjami, które pojawiły się w momencie, kiedy nas coś spotkało. I po trzecie, jak się to będzie miało do naszej, powiedzmy, hierarchii wartości, do tego, kim jesteśmy, jak siebie przeżywamy i czy mamy wsparcie społeczne. To mam wrażenie, że to są takie trzy elementy, na które możemy wywierać wpływ w swoim życiu i dzięki temu czuć się bardziej szczęśliwymi ludźmi.
Książka podzielona na 3 rozdziały. Myślenie, relacje i emocje.
Akurat nie ta kolejność, na początek jest o myśleniu, potem jest o emocjach, potem jest o relacjach i znaczy, tak mi się to poukładało, bo miałam wrażenie, że to tak będzie logicznie, no bo tam stawiam też, mówię też o tym, że emocje są wynikiem tego, w jaki sposób interpretujemy jakąś sytuację, jak ją rozumiemy.
I to ważne, że w takiej kolejności.
Są też w związku z tym, no, możemy bezpośrednio wpływać na to, co czujemy, ale możemy też pośrednio za pomocą zmiany swojego myślenia, zmiany swojego nastawienia. Więc wychodzę od myślenia, przechodzę do emocji, potem do takiego trzeciego obszaru związanego właśnie z budowaniem relacji, byciem w zgodzie ze sobą, funkcjonowaniem w zgodzie ze sobą.
A dlaczego tak często przerzucamy odpowiedzialność za to, co nas spotyka, na okoliczności, innych ludzi, rodzinę i tak dalej?
Wiesz co, no bo czasami rzeczywiście tak jest, że my nie jesteśmy autorami tych sytuacji, że rzeczy nam się przydarzają, rzeczy nam się zdarzają. Natomiast Warto powiedzieć o tym, że tak jak mówisz, nie? Jest taka grupa ludzi, którzy mają ogromną tendencję do szukania winnych na zewnątrz, szukania odpowiedzialności na zewnątrz. To są takie osoby, które nie lubią brać odpowiedzialności na siebie. Efekt jest taki, że tak jakby przestały kierować swoim życiem, oddały to kierownictwo swojego życia jakiemuś zewnętrznemu czynnikowi. I to jakby powoduje, że przestają być reżyserami swojego życia. W związku z tym przestają mieć wpływ na to, czy są szczęśliwe, czy też są nieszczęśliwe.
To jak sobie poradzić z tym, jeśli spotykają nas różne dziwne rzeczy, których na przykład się nie spodziewamy, ale których byśmy nie chcieli mieć w życiu? Jak dać sobie z tym radę? Czy jest jakiś uniwersalny sposób? Rozumiem, że jak się przeczyta książkę, to odpowiedź <laughs> się znajdzie, ale jakbyś mogła chociaż tak troszeczkę nam tutaj rąbka tajemnicy zdradzić.
Wiesz co, i ja też w pewnym momencie tam o tym piszę, mianowicie ja nie znam uniwersalnego sposobu, który się sprawdzi w przypadku każdej osoby. Jestem bardzo podejrzliwa wobec takich internetowych guru, którzy znają receptę na wszystkie nieszczęścia ludzkości, mają bardzo prostą odpowiedź na bardzo skomplikowane problemy i tematy. Jestem bardzo podejrzliwa, więc ja bardziej skłaniam ludzi do tego, żeby poddali swoje życie pewnej takiej świadomej refleksji. Po pierwsze, żeby nauczyli się oddzielać to, na co nie mają wpływu, nie wiem, pogoda, inni ludzie, kwestie polityczne i jakieś globalne, od tych rzeczy, na które mogą mieć wpływ. I tutaj jest taki obszar naszego działania, coś, co możemy wziąć we własne ręce i wyrzeźbić sobie takie życie, jakbyśmy chcieli.
Z drugiej strony myślę sobie, że Donald Tusk, gdyby miał takie myślenie, że to coś go ciągle spotyka, być może nie byłby dzisiaj premierem. Więc też bywa tak, że są osoby, które potrafią zmieniać losy świata.
Są takie osoby oczywiście, natomiast tych osób nie ma tak wiele. Myślę, że mamy oczywiście jakiś wpływ też na świat zewnętrzny. To nie jest tak, że my jesteśmy tutaj jakąś taką samotną, samotną wyspą, która jest zupełnie oddzielona. Natomiast warto się skupić na tych obszarach i na tych tematach, na które my rzeczywiście możemy wpływać. A tym obszarem jest własne myślenie, własne przeżywanie i to, jak sobie układamy relacje z innymi ludźmi.
No to zapraszamy w takim razie. Książkę można dostać.
Można ją kupić w Empiku i można ją kupić bezpośrednio na stronie wydawnictwa RM.
Dlaczego mnie to spotyka? Elżbieta Grabarczyk-Ponimasz i podtytuł Zmień swoje myślenie i daj sobie szansę na szczęście, czego wszystkim bardzo serdecznie z całego serca razem życzymy, prawda?
I serdecznie zapraszam do lektury.
Dziękuję. Elżbieta Grabarczyk-Ponimasz, psycholog, była moją gościnią. Ja nazywam się Tomasz Słodki. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję.